Proszę cię, panie Marek, co jest?
Tak, no.
Co jest, panowie? Żeście normalnie powariowali? Przecież my wszyscy się musimy położyć spać na raz. Wszyscy.
No wie pan, jeżeli ktoś tutaj zwariował, to chyba tylko pan.
No, to widać po jego wyglądzie, po zachowaniu. Płacze, miota się.
O, gada sam do siebie.
Normalnie śruby dostał.
No co, nie podoba się panu tutaj?
Nie, nie podoba mi się tu.
A tak, a dlaczego?
A dlatego, że to jest moja prywatna sprawa, rozumie pan? Ja muszę wrócić do rzeczywistości.
Do rzeczywistości. O ciekawe do jakiej rzeczywistości? A mnie się tutaj bardzo podoba, a panu?
No oczywiście, ja zawsze marzyłem o takim miejscu.
No widzi pan.
Cisza, spokój.
To nie mamy o czym gadać.
Ej, co nie mamy o czym gadać, no? Co? Co jest, panowie, to? Kręćka jakiegoś dostaliście, czy ja? To taka zabawa, tak, że chodzimy sobie po prostych równoległych, tak? Dobra, pochodzimy. Ja sobie ślady pójdę. Tam sobie po przekątnej pójdę od czasu do czasu. No, albo tak do tej prostopadłej. A przepraszam bardzo, a co ze mną? Co, co na przykład z wolnością jednostki, co? No, no pytam się. Pytam się do jasnej cholery, co ze mną? Co z wolnością jednostki, no? Pytam się pana, tak?
A jak pan ma zamiar wrócić?
Właśnie, jak?
No. Tutaj potrzebuję waszej pomocy, wiecie? Zrobimy tak. To bardzo proste. Położymy się spać wszyscy razem, nie? Sobie zaśniemy, śnimy się do naszej rzeczywistości i ja tam sobie zostanę, a panowie wrócą tu z powrotem, no. Proste, nie?
Teoretycznie tak. No załóżmy, że uda nam się wrócić do naszej rzeczywistości. Tam, gdzie panuje przemoc, chamstwo, znieczulica.
No.
A potem okaże się, że nie możemy tu wrócić, albo wśnimy się w coś jeszcze gorszego. No nie, proszę pana. Ja nie mam zamiaru ryzykować. My zostajemy i pan niestety też.
Ja całkowicie się z panem zgadzam.
Ale niech pan posłucha, przecież.
Ale twierdzi pan, że musi pan wrócić, tak? Tylko pytam się, gdzie?
Właśnie, gdzie?
No, tam.
No, właśnie. Gdzieś tam. Uregulować jakieś gdzieś tam sprawy. Proszę pana, pan jest tutaj, a pańskie sprawy są tam.
No i właśnie to ja panu staram się wytłumaczyć, że ja jestem tu, a moje sprawy są tam.
No właśnie, właśnie, właśnie. Pan jest tu, a pańskie sprawy są tam. Czyli to znaczy, że one nie mają na pana wpływu. A to znaczy, proszę pana, że jest pan wolny od spraw wszelkich. Że jest pan wolny od, od wszelkich zobowiązań, układów. A to znaczy, proszę pana, że jest pan wolny od wszystkiego. A to znaczy, proszę pana, że my wszyscy jesteśmy wolni.
A to znaczy?
A to znaczy, proszę pana, to znaczy, proszę pana, że możemy robić to, na co mamy ochotę.
A, a co my tu możemy robić?
Wszystko, wszystko na co mamy ochotę.
No ale na przykład co?
No, no wszystko, no nie wiem.
No to ale co, co? No, pan pokaże coś. Co, co możemy robić?
No, no, no nie wiem, no.
No po...
My możemy na przykład, nie wiem, no, o, na przykład możemy, o tak, o, na czworaka chodzić albo coś. O, możemy?
Co, on zwariował?
No wie pan, ile mam lat, żeby na czworaka chodzić, nie?
No proszę bardzo, co? No, no proszę bardzo, panowie, no proszę śmiało, spróbujcie, no zobaczcie, możemy?
Chodź, chodź pan.
No możemy, proszę, pan też. Proszę bardzo, raz, dwa, trzy, cztery, no możemy?
Raz, dwa, trzy, cztery, raz,
Raz,
Śmiało, śmiało i szybciej.
dwa, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy, cztery.
A wie pan, to takie...
cztery, dwa,
Raz, dwa, trzy, cztery. Pięknie.
Fajne nawet, wie pan?
cztery,
No,
Głupie, ale fajne.
raz, dwa, cztery.
no,
A nie, to przypominają mi się prywatki z lat osiemdziesiątych, wie pan? Prywatki takie. Pan, jak się grało w takie po którymś kielichu, w takie kroi zabawy, pytania i rozkazy na przykład, wie pan?
Pierwsze słyszę.
No jak, dostawał pan rozkaz, idzie pan na czworaka i mówi pan taki tekst, mam swoje lata, wiem co robię.
Jak?
No, mam swoje lata i wiem co robię.
Mam swoje lata
No, no właśnie, no proszę bardzo.
Mam swoje lata i wiem
i wiem, co
Lata i wiem, co robią.
co robię.
robię.
Mam swoje lata i wiem
Mam swoje lata i wiem, co
Mam swoje
co robię.
robią.
lata i wiem, co robię.
Mam swoje lata i wiem co robię.
Mam swoje lata.
I tu teściowa wchodzi w tym momencie, nie?
Mam swoje lata i...
To głupie przecież jest.
Świetne, tak.
To jest zabawne w ogóle.
Tak, bardzo, bardzo zabawne.
Tak, bardzo. Mam swoje lata i wiem co robię.
No i co, panowie, nigdy nie marzyliście, żeby się znaleźć w takiej sytuacji?
O co tam, tam znowu mu chodzi, co?
Pyta, czy, czy pan nie marzył, żeby się w sytuacji znaleźć?
Z nim?
No chyba tak.
Owszem, wie pan, bardzo często.
No ale chyba nie z nim.
No nie z nim, no pan tu tak pan tak dziecko. Mówię, w, się w sytuacji, proszę pana, znaleźć, no. Takiej, bo ja, wie pan, jestem samotny, mało atrakcyjny dla kobiet, wie pan.
Pan?
No chyba, że nie pan.
No, wie pan, że ja też.
Wiecie co, panowie? Wiecie co? Ja chyba zaczynam rozumieć, o co tutaj chodzi. No bo zobaczcie, to jest tak. Każdego z nas spotyka jakieś, jakieś bardzo nieprzyjemne wydarzenie, nie?
Aha.
Co, coś, co powoduje, że, że kładziemy się spać i zaczynamy intensywnie myśleć o, o innym, nowym, lepszym świecie. Nie?
Mhm.
Śpimy, a nasze sny mają taką siłę, mają, mają taką siłę, że, że przenoszą nas tutaj.
A to znaczy?
No to znaczy, że, to, to znaczy, że, że to jest świat naszych marzeń.
Mhm.
Taka szarzyzna? Pustka? Nie, tam, panie. To chyba pana są takie marzenia.
Nie, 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 to, to nie są moje marzenia. To są nasze marzenia.
Znaczy czyje?
No, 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 no pana, tego pana moje. No, panowie, zobaczcie, no. Nic, nic nie musimy, a wszystko możemy.
<laughs> A to przed chwilą było, wie pan?
Ale...
A później co? Łaziliśmy jak idioci na czworaka.
Tak, bo to była nieuświadomiona wolność, a, a, a teraz to jest wolność przemyślana, czyli mądra.
Aha. Tak. Wszystko wolno, tak?
No oczywiście.
Pełen luz, tak?
Taki spontan.
Tak jest, spontan.
Czyli gdybym się chciał na przykład w tyłek podrapać, bo wie pan, od samego początku mnie tak swędziało, ale się wstydziłem, to też mogę, tak?
Ale oczywiście, niech pan się drapie, proszę bardzo.
Pan spokój.
A ja mogę zaśpiewać?
Ale jasne. No niech pan śpiewa.
Tak, ja też.
Mhm. I co? Nadal ma pan zamiar wracać?
Muszę. Muszę się zastanowić.
Ja zostaję. Przynajmniej trochę odpocznę.
A wie pan, że to jest doskonały pomysł? Ja, ja myślę, że, że możemy się troszkę zdrzemnąć.
Ale jak to możemy?
No.
No przecież mówił pan przed chwilą, że, że nie.
No, wszyscy nie, ale we dwóch. No. Proszę, proszę, proszę.
Wiecie co? Macie rację, zostajemy. Przepraszam bardzo, co panowie robicie?
My?
No?
A wie pan, bo, bo my się tak poczuliśmy trochę nie tego i, i postanowiliśmy...
No co by pan powiedział, że tak się no, trochę zdrzemnąć.
No jak trochę zdrzemnąć? Przecież możemy wrócić, tak? A chyba już nie chcemy, prawda?
No tak, ale jeżeli dwóch będzie spało, a jeden czuwał, no to, to nic nam nie grozi. Proszę bardzo, jak, jak pan chce, ja mogę pierwszy.
Nie, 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 pan to... Nie chce mi się spać, no. Ja będę czuwał, pozastanawiam się trochę.
No.
Możecie panowie spać spokojnie. Dobranoc.
To dobranoc.
No to czuwaj!
Dobranoc, dobranoc. Czuwajcie.